Godziny 17 minut i 56 sekund. Jako trzecia na linii mety z tym czasem zameldowała się Paulina Magulska. Czy jest z nami Paulina? Nie ma Pauliny, a więc przechodzimy. Czas 2 godziny 14 minut i 34 sekundy. Reprezentantka z Pruszcza Gdańskiego, Cyganik Magdalena! Zapraszam serdecznie, jest Magda z nami. Czas Magdy, przypomnę, 2 godziny 14 minut i 34 sekundy. Gratuluję serdecznie. Tak, podium samo sobie jest już przeszkodą. Mamy bardzo okazałe podium biegunowe. Dlaczego wspomniałem o czasie Magdy, przepraszam, 2 godziny 14 minut i 34 sekundy, a to dlatego, drodzy Państwo, że czas pierwszej pani to 2 godziny 14 minut i 17 sekund, a więc tutaj naprawdę kilkanaście, kilkadziesiąt sekund dzieliło te panie. Miejsce pierwsze, miejsce drugie, a miejsce pierwsze reprezentantka Kontener Formy Nikiel Martyna! Rywalizacja kobiet na dystansie dwóch okrążeń w kategorii Open, drodzy Państwo, i tak wygląda niepełne podium w tej kategorii biegowej. Dwie panie z fantastycznym wynikiem, z bardzo niewielką różnicą czasową. Gorące brawa jeszcze raz dla tych pań. Chwila oczywiście dla naszych reporterów, fotoreporterów, dla Maćka Kozaka, który na pewno uwieczni to na swoim filmie, a my przechodzimy.